Witamy w Gurgorecenzji. Jadalne farbki do ciała. Cóż za kuriozalny produkt. Jego zastosowania są seksualne.
I tak, zawarte w opakowaniu są oczywiście te farbki, ale także jest e, takie coś, e, żeby e, fuck me, czyli pieprz mnie, e, suck on this, sij na to, sexy, polisz mnie, czy bądź Polakiem.
Truskawka, pina colada, czereśnia i owoc pasji.
Jest przedatowane, bo do dwa tysiące dwudziestego.
Produkt musiał leżeć na półce przez lata, aż ja go nie kupiłem. Zabierzmy się zatem do Gurgorecenzji.
Słabo się trzyma, come on, to jest beznadziejne. Ale co na brzuchu sobie narysuję, e, nie potrafię sobie polizać tam. Popatrzcie, jak beznadziejnie, to w ogóle ten kolor się nie trzyma. Smakuje jak y, y, aproksymacja smaku truskawki y, przez cukierki. Moim zdaniem to jest jeden z lepszych smaków. Y, ma y, to coś, to ma ocenę neutralna z plusem. Tamte mają fioletowe. I nie używam sutków w kreatywny sposób. Sutki są zakryte. To byłoby oszustwo. Sutków się nie używa artystycznie. Rebrandowane y, niskiej jakości cukierki. Tak wygląda wasze ciało, tak wygląda y, jakiekolwiek podniecenie tym. Cokolwiek w tym napiszecie, to, to się będzie tylko kleić i wasze ciała będą cierpieć, wasze ciała będą się męczyć i absolutnie żaden tekst nie zostanie. Nawet jak tutaj zrobiłem fuck me, to widzicie, nie widzicie fuck me. Trochę widać fuck me, ale słabo widać fuck me. To nie jest wcale przyjemne zlizywać to z, z ludzkiego ciała. O, ocena negatywna. To ma ocenę negatywną. Cukierki były takie sobie po prostu smakowo.
Użytek tego produktu kończy się usyfionym łóżkiem. Nawet przy najlepszym postaraniu tak skóra pomalowana wygląda. Podsumowując, nie jestem szczęśliwy. Ocena negatywna.